Siemaneczko, z tej strony Szadek, witam was na kanale Przemo, tak dokładnie. I witam was w kolejnym mini vlogu, tak, oczywiście była trochę przerwa od tych mini vlogów, ale myślę, że wyszła na dobre. Jeżeli będziecie chcieli więcej, zostawcie łapeczkę w górę oraz zostawcie suba tam na dole, żeby żaden z was nie minął żadnego materiału. Tak, powracam, słuchajcie, już z tymi mini vlogami, będzie trochę ich częściej. Dzisiaj sobie stypuję walkę wieczoru gali KSW 70, czyli Pudzian kontra Materla. Tak, moim zdaniem wygra Michał Materla ze względu na technikę, będzie po pierwsze szybszy od Mariusza i będzie bardziej techniczny zawodnikiem niż Mariusz. Mariusz będzie stawiał raczej na siłę i na kondycję, także moim zdaniem wygra to Michał Materla, ale możecie też oczywiście napisać swoją opinię w komentarzu, co sądzicie o tej walce. Całe typowanie walk KSW 70 będzie jutro na moim kanale Szadek, także serdecznie zapraszam. Dlatego co, oficjalnie powracam już do tych mini vlogów, dlatego się z wami żegnam i do zobaczenia już w sumie we wtorek albo w poniedziałek następnym. Siema.